Budowa drogi S10 nabiera coraz realniejszych kształtów. W gminach odbywają się spotkania, na których przedstawiciele Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, projektanci przedstawiają obecny etap prac, omawiają planowane warianty budowy drogi, ale i słuchają uwag mieszkańców. A tych, tak jak w gminie Brudzeń Duży, było sporo.
Bardzo bym nie chciała, żeby w moim terenie przebiegała ta inwestycja. Właśnie dlatego, że ona po pierwsze w moim przypadku odcina mnie od większości gruntów moich. Po drugie, tak jak stwierdziłam tutaj przed chwileczką, kilka kilometrów rowu pokrywa się z przebiegiem trasy S10, w związku z czym uważam, że infrastruktura melioracyjna zostanie poważnie uszkodzona. Jej odbudowa w sposób satysfakcjonujący będzie praktycznie niemożliwa moim zdaniem. Mówienie, że to jest oczywistością, chyba to jest duża przesada.
Na pewno ułatwią dojazd, komplikują dojście ludzi do swoich terenów, tak, normalnego życia, bo to na pewno skomplikuje.
Będziemy rozmawiać z mieszkańcami, czekamy na ich uwagi. S10 daje nam szansę, ale nie za wszelką cenę, mówi wójt gminy Brudzeń Duży.
S10 jest to droga, która jest bardzo potrzebna. Nie mówimy jako mieszkańcy nie, ja jako wójt też nie mówię, że nie jest potrzebna, jest potrzebna. Tylko chciałbym, aby w przyszłości było to zbudowane zgodnie właśnie z oczekiwaniem mieszkańców. Czyli będą na pewno jeszcze konsultacje gminne, bo takie zorganizujemy. Wypracujemy najlepszy dla nas wariant rozwiązania trasy S10 i to przedłożymy właśnie Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, żeby wzięli pod uwagę właśnie potrzeby mieszkańców, bo tak naprawdę to jest dla nas najważniejsze. Budujmy, ale z głową.
Jak dodaje, siły połączy kilka samorządów, by przebieg trasy był jak najbardziej komfortowy dla mieszkańców, ale jednocześnie nie ingerował zbyt mocno w środowisko.
Będziemy bardzo walczyć o to, żeby jak najmniej uszczerbku odbyło się kosztem właśnie środowiska i tego pięknego widoku, pięknych krajobrazów. Nie wiem, czy nam się wszystko uda, ale jestem już umówiony na przyszły tydzień z wójtem gminy Mochowo, żeby porozmawiać z nim na temat tego efektu pozytywnego, jeśli chodzi o S10, czyli którędy będzie to miało przebiegać. I mam nadzieję, że również powiat sierpecki włączy się w tą dyskusję i razem wspólnie ustalimy jako samorządy taką trasę, która będzie gwarantowała, że ten krajobraz zostanie minimalnie naruszony.
Budowa drogi S10 daje szansę na rozwój powiatu sierpeckiego. Rozumiemy to doskonale. Jesteśmy gotowi na współpracę, zapewnia wicestarosta sierpecki.
Zawsze łączenie w duże czy korporacje, czy duże struktury Połączonych gmin czy powiatów, tak jak powiat sierpecki i powiat płocki, czy gminy Mochowo, Brudzeń i dwa powiaty, zdają relacje. Mamy możliwość rozmowy w cztery gminy i w dwa powiaty, a nie każdy z nas pojedynczo. I wtedy mamy większe możliwości rozmów czy z generalną, czy z ministerstwem w tematach różnych, czy to odnośnie dróg, czy to odnośnie kolei.
Szczegółowe informacje dotyczące planowanych wariantów budowy drogi S10 znajdziecie na stronie cz2.s10a1-oaw.pl. Teraz w realizacji inwestycji ważny moment. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad czeka na ankietę.
Ankieta, ankieta i jeszcze raz ankieta. To ja za każdym razem powtarzam na każdym z tych spotkań, żeby te ankiety wypełniać. Jeżeli ktoś tego ankiety nie wypełni w formie po prostu zwykłej ankiety, ale wypełni w formie pisma, bo takowe już do nas spływają. Już spływają do nas pisma i z Naruszewa, już spływają do nas różne ankiety z innego miejsca, chociażby z Włocławka czy ze szpitala, informujące nas o tej sytuacji. To jest bardzo kluczowe. My jesteśmy po inwentaryzacji przyrodniczej. Inwentaryzację przyrodniczą prowadziliśmy niespełna rok pełny kalendarzowy czasu. Dzisiaj to wszystko zbieramy do kupy. Będziemy to zbierać i wrzucali to na plany, na sytuację i opisywać to do przyszłej decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach i będziemy patrzeć każde z miejsc, które tak naprawdę jest newralgiczne, bądź takie, o których tu dzisiaj mieszkańcy nam powiedzieli i przekazali taką informację. To jest 120 km nowego odcinka drogi. To nie jest, który idziemy po zupełnie nowym dziewiczym śladzie, gdzie tak naprawdę dotykamy nieruchomości, dotykamy zabudowy, dotykamy również gruntów, które dzisiaj są z ojca, pradziada, syna przekazywane i to niestety ludzi determinuje do tego, żeby walczyć. My to rozumiemy, rozumiemy tą sytuację, natomiast tą drogę chcemy poprowadzić w jak mniej konfliktowy sposób.
Spotkania informacyjne dotyczące budowy S10 odbywają się w gminach, przez które trasa będzie przebiegała. Ankiety można wysyłać do 19 czerwca.